Jest olbrzymim niebezpieczeństwem dla, jest olbrzymim niebezpieczeństwem dla polskich kobiet.
Wysoki Sejmie, jest skandalem, że tak ważna debata o budżecie.
Panie pośle,
Do złożenia wniosku.
informuję pana, że wniosek formalny był pan już uprzejmy złożyć. Serdecznie dziękuję, panie pośle. Złożył pan wniosek formalny o przerwę, o odroczenie.
Czy mikrofon jest wyłączony znowu?
Tak, drogi panie pośle, dlatego że teraz będziemy głosować nad wnioskami formalnymi, w tym jednym wnioskiem formalnym.
No widzi pan. Więc pan nie ma nic wspólnego z demokracją. To, co się dzieje w Sejmie pod pana kierownictwem, nie ma nic wspólnego z praworządnością i z demokracją.
Demokracja, panie pośle, polega na tym, że jest czas przemawiania i czas konkluzji. Tymczasem konkluzji jest głosowanie.
Nie pozwolił mi pan złożyć wniosku formalnego.
Złożył pan wniosek formalny.
No nie pozwolił mi.
Złożył pan wniosek formalny i on nie został jeszcze, on nie został jeszcze przegłosowany.
Wyłączył mi pan mikrofon.
W tej chwili tak, dlatego, że chcę przegłosować wniosek formalny, który był pan uprzejmy złożyć.
Wyłączył mi pan mikrofon. Niech pan e, jeszcze pan, pan stroi się, pan stroi się w piórka demokracji.
Ależ skończył pan, bo przekroczył pan radykalnie. Drogi panie, myli pan politykę miłości i miłość z naiwnością.
Tymczasem nie ma pan nic wspólnego z demokracją. To jest dyktat, proszę pana. To jest dyktat z pana strony.
Drogi panie pośle Błaszczak, spędzimy tu jeszcze dwa lata.
Z tymi nami daleko nie dojdzie.
Obawiam się, że szybko skończą się panu metafory, którymi chce mnie pan obrażać.
To jest ślepa uliczka. To jest ślepa uliczka. To jest ślepa uliczka.
Bardzo proszę wrócić na miejsce.
W związku z tym, w związku z tym, tak jak pan się zobowiązywał z tego miejsca, chciałem skończyć mój wniosek.
Bardzo proszę wrócić na miejsce, panie pośle.
Na Woronicza. Wzywam wszystkich Polaków, wzywam wszystkich posłów, którym leży na sercu dobro kraju, demokracja, praworządność brutalnie łamana, gwałcona także przez pana Bodnara. Godzina dwudziesta dzisiaj na Woronicza to jest miejsce, gdzie wszyscy powinniśmy być. Brońmy Polski!
Dzień dobry.
Rozpoczęciem tej debaty budżetowej mój klub poprosił o przerwę dla klubu. Usłyszeliśmy, że tej przerwy nie dostaniemy. Obyczaj został złamany. I to, że wyszliśmy z tej sali, to nie był bunt przeciwko debacie budżetowej, w której, jak widzicie państwo, uczestniczymy, ale to był, była potrzeba spotkania się na klubie w celu przedyskutowania ważnych kwestii. Nie daliście nam do tego prawa. Ja przypomnę tylko, że kiedy posłowie Lewicy Prosili mnie, bo mieli międzynarodówkę swoją gdzieś za granicą, żeby w tym dniu nie robić Sejmu. Poszłam im na rękę. Kiedy posłowie P S L u i Platformy jeździli na pogrzeby swoich działaczy i prosili, żeby nie było w tym czasie głosowań, tak było. Szłam na rękę. Pan marszałek nie pozwolił na spotkanie naszego klubu w ważnej sprawie. Złamany po raz kolejny obyczaj. Ale proszę państwa, nie można w sposób spokojny, tak jakby się nic nie stało, dyskutować dzisiaj wyłącznie o budżecie, bo jednak coś się stało i nasi obywatele zasługują na to, żeby wiedzieć, co się stało. Od wczoraj tego wiedzieć nie mogą. Moje pokolenie dokładnie pamięta, wielu na tej sali również, co się wydarzyło trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Kiedy obudziliśmy się, wyłączony był sygnał telewizji, kiedy nie było połączeń telefonicznych, kiedy na ulicach widzieliśmy ZOMO, kiedy aresztowano ludzi i kiedy zaczęły się sypać wyroki i mieliśmy więźniów politycznych. Dzisiaj, kiedy patrzyłam przez okno, wczoraj, przedwczoraj, dostrzegłam tylko jedną różnicę. Było cieplej i nie padał śnieg. Wszystko inne przypomniało mi się tak, jak to było czterdzieści dwa lata temu. Czy państwo sobie wyobrażacie, co by było, gdyby to rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił coś podobnego jak wy? Cały świat, cały świat by krzyczał o łamaniu demokracji, o zamachu na wolne media, o tym, że obywatele nie mają nic do powiedzenia. My cenimy demokrację, jesteśmy partią wolnościową i rozumiemy, że jeśli ktoś wygrywa wybory, ma prawo do wprowadzania, ma prawo do wprowadzania swojego programu, ale wprowadza się go ustawami, tak jak my to robiliśmy, zgodnie z konstytucją. Zarówno ustawa o K R S-ie, jak i o Radzie Mediów Publicznych, wszystko było robione zgodnie z polską konstytucją. I tak było cały czas, że państwu się to nie podobało. Ja przypomnę tylko jedno, ja przypomnę tylko jedno. Mówiliście, mówiliście przed rokiem dwa tysiące piętnastym, przed rokiem dwa tysiące piętnastym, wygrajcie sobie wybory, wtedy będziecie rządzili. I wygraliśmy te wybory w roku dwa tysiące piętnastym. Po ośmiu latach opozycji, którą wykorzystaliśmy, wykorzystaliśmy te osiem lat na to, żeby zdobyć wiedzę, doświadczenie, spotykać się z ludźmi, przygotować się do rządzenia. Przygotować się do rządzenia. I wygraliśmy te wybory i co wtedy, panie pośle? Wiecie, co nam, wiecie, co nam powiedzieliście? Że demokracja jest tylko wtedy, kiedy to wy wygrywacie. A kiedy my wygrywamy, nie mamy prawa rządzić. I dzisiaj przy okazji tej debaty budżetowej, no właśnie te krzyki to pokazują, ta mównica jest dla mnie azylem. Ta mównica jest dla każdego posła i mam prawo tu stanąć i mówić to, co uważam za stosowne.
Powiem tak. Panie pośle, panie pośle, kiedy byłam marszałkiem, pan był takim dyżurnym do tego, żeby rozwalać każde posiedzenie Sejmu, prawda? Tak jest dzisiaj, ale nie musi pan, bo ja nie będę zachowywała się tak jak pan. Proszę państwa, to, co się wydarzyło wczoraj, atak bezprawny, bezprawny, hańbiący atak na polskie media, na polską telewizję, polskie radio, Polską Agencję Prasową, ale także na K R S, na sądy. Niedługo będziecie wchodzić do każdej instytucji na podstawie czego? Na podstawie uchwał podejmowanych przez Sejm. Najpierw mówicie, że uchwały to jest tylko opinia, po czym widzimy, co na podstawie tych uchwał robicie. Wchodzą osiłkowie napakowani i wypychają posłów. Pamiętacie, co się działo tutaj, kiedy ktoś ze strażników próbował was dotknąć? Jakie były krzyki o naruszeniu nietykalności cielesnej? A co się wydarzyło wczoraj? Nikt nie patrzył na to, czy jest naruszenie nietykalności osobistej, czy też nie, a było wielokrotnie. Nikt z was nie protestował. Ja muszę powiedzieć, że w polityce, pani poseł, pani jest też dyżurną, która ciągle krzyczy. Wejdzie pani na mównicę, będzie pani mogła zabrać głos. Teraz ja mówię, pozwoli pani. Proszę państwa, takiej buty, takiej arogancji, takiej pogardy dla ludzi, takiej nienawiści, takiej nienawiści fizycznej, którą macie do nas, ale którą też zarażaliście ludzi. To jest coś niebywałego, czego nigdy wcześniej nie widziałam, nawet za czasów komuny, za której w więzieniu siedziałam, walcząc o wolność słowa. Nawet oni wtedy szanowali pewne zasady. Dzisiaj nie szanujecie żadnych demokratycznych zasad. Jest młodzież na, jest młodzież na, na galerii. Ogląda to, co się tutaj dzieje. Ja się bardzo cieszę i zaapeluję do tej młodzieży, żeby słuchała wszystkich, żeby patrzyła potem wokół i samodzielnie wyciągała wnioski z tego, co się dzieje. Kłamiecie tutaj w tej Izbie cały czas. I od wczoraj polscy obywatele nie będą mogli się dowiedzieć, jak wygląda prawda. I to nie jest walka o telewizję publiczną dla samej walki o telewizję. To jest coś znacznie poważniejszego. Od wczoraj polscy obywatele nie będą już wiedzieli, jak wygląda prawda. Bo tu na korytarzach sejmowych ci dziennikarze, którzy się poruszają, którzy nas tak atakują przy wyjściu, zadają dokładnie te same pytania, które wy zadajecie tutaj. Są waszymi orędownikami. To co, obywatele są różni? Jedni zasługują na, na to, żeby być obywatelami pierwszej kategorii, a inni nie. Już w czasie kampanii wyborczej, w czasie, w czasie kampanii, pośle, na to były przepisy państwowe, a moim obowiązkiem to proszę pójść do sądu i zgłosić, że to było bezprawie. Mogę prosić o...
Bardzo proszę pozwolić pani marszałek zakończyć wypowiedź.
I apeluję w tej chwili do, apeluję w tej chwili i mówię w tej chwili nie.
Apeluję w tej chwili i mówię do polskich obywateli, przede wszystkim do polskich kobiet. Przede wszystkim do polskich kobiet. Tak dużo, naprawdę tak dużo mówicie o prawach kobiet, o trosce o kobiety. Jak to wygląda? Pan premier mógł wstać i przeprosić panią poseł za to, co się wydarzyło, bo to jego minister wydawał te dyspozycje. To się nie stało. To się nie stało. Pan marszałek Czarzasty mógł dopuścić mnie jako pierwszą z naszego klubu do głosu, bo taka była prośba, nie wyraził na to zgody. Myślał, że mnie upokorzy. No nie. Ale do polskich kobiet się zwracam. To zamknięcie ust telewizji, czyli dziennikarzom, jest po to, żeby przykryć coś znacznie poważniejszego. Teraz kobiety polskie powinny się zacząć bać, dlatego że ten pakt migracyjny przy braku sprzeciwu polskiego rządu jest olbrzymim niebezpieczeństwem dla, jest olbrzymim niebezpieczeństwem dla polskich kobiet, dla polskich kobiet, dlatego, dlatego, że, dlatego, że oni tutaj przyjdą, bo wasz rząd zapowiedział już w roku dwa tysiące piętnastym, że przyjmiecie każdą ilość, każdą ilość przyjmiecie. Więc panie ministrze, panie ministrze, to pytanie już padło, ale ja chcę powiedzieć obywatelom, że to zagrożenie jest realne. Dla polskich kobiet jest realne, bo my widzimy dzisiaj, co robią kobiety w Niemczech, we Francji, w Szwecji. Nie wychodzą z domu. Nie wychodzą, panie pośle, z domu. To niech pan tam się przeprowadzi. Niech się pan tam przeprowadzi. Przyjeżdżają, przyjeżdżają cudzoziemcy do Polski i mówią, że chcą tutaj się osiedlić. Wiecie dlaczego? <laughs> Bo mówią, że tu się żyje normalnie, jest bezpiecznie, nikt nikogo nie atakuje na ulicy w taki sposób, jak widzimy to na ulicach Berlina, Paryża czy Sztokholmu. Trzeba się zacząć bać, bo ta władza jest gotowa na wszystko, ale to ta próba, ta próba zawłaszczenia państwa w sposób całkowicie bezprawny, nielegalny, ze złamaniem konstytucji, wszystkich ustaw, z poniżaniem ludzi, ta pycha, ta żądza władzy dla samej władzy, to nie będzie trwało ani długo i nie myślcie, i nie myślcie, że to się prędzej czy później nie obróci przeciwko wam. Bo jak w stanie wojennym znaleźliśmy sposób, żeby dotrzeć do obywateli, my pamiętamy, jak to się robi. Będziemy to robić i teraz, bo to, że pan marszałek Hołownia cieszy się z tego lajkowania, ja też się dzisiaj cieszę, bo może ktoś usłyszy mój głos, bo przecież w innej telewizji T V N dwadzieścia cztery już wczoraj skłamał, już to jest prywatna telewizja. Panie pośle, na koniec, droga młodzieży, w Polsce są media prywatne, niech one sobie będą, ale to są media z zagranicznym kapitałem. Pytanie, czy media z zagranicznym obcym kapitałem będą chroniły polskiego interesu, czy interesu tego, kto ten kapitał daje?
Dlatego, panie ministrze, proszę powiedzieć, za dziesięć tysięcy przyjętych uchodźców około miliard złotych z budżetu. Proszę powiedzieć, na ile miliardów przygotowany jest budżet? Ile chcecie przyjąć uchodźców? Dziękuję.
Dziękuję.
Panie marszałku, Kamila Gasiuk-Pihowicz, pani poseł, członek Krajowej Rady Sądownictwa, z tej mównicy nawołuje do łamania konstytucyjnego porządku polskiego państwa, do nierespektowania decyzji Krajowej Rady Sądownictwa. Dziękuję za to, ponieważ będzie to koronny argument we wniosku, który przygotowuję na mocy artykułu sto osiemdziesiąt osiem ustęp cztery, a więc zbadania konstytucyjności działalności Platformy Obywatelskiej po to, żeby was zdelegalizować za takie nawoływanie do zamachu stanu i odebrać wam subwencje. Śmiejcie się, śmiejcie, zobaczymy. Ale teraz, panie ministrze sprawiedliwości, taki test, oglądają nas internauci, na pewno są też studenci pierwszego roku prawa. Pan jest podobno profesorem prawa, ale robi pan wszystko, żeby być profesorem bezprawia. Proste pytanie. Z którym artykułem polskiej konstytucji niezgodna jest dzisiaj procedura powoływania sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa? Z którym konkretnie? I drugie pytanie. Z którym konkretnie przepisem Traktatu o Unii Europejskiej czy Europejskiej Konwencji Praw Człowieka i Podstawowych Wolności dotyczy kwestii powoływania Krajowej Rady Sądownictwa, ukształtowania, bo o tym piszecie w tej swojej absurdalnej uchwałce. Nie ma takich przepisów. Jeżeli się mylę, to proszę je tutaj podać, to pana przeproszę. Konkretnie, które przepisy, takich przepisów nie ma. A chcę panu jeszcze powiedzieć jasno, my wszystkie pana wypowiedzi również dokumentujemy i nie pozwolimy na to, żeby pan łamał prawo i praworządność. Nie jest pana dekretem i nie będzie pan mówił sędziom, jak mają orzekać. Nie pozwolimy na to.
Drodzy Państwo, na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny pierwszego posiedzenia Sejmu dziesiątej kadencji Rzeczypospolitej Polskiej.